Czołem moi drodzy piwomaniacy, tu się tak trochę poprawię, ale teraz zaczynamy. Dzisiaj będziemy degustować inne piwo gdańskie z browaru z Gdańska, Nowy Browar Gdańsk. pięć i trzy procent alkoholu, trzynaście i pół procent ekstraktu, ciemny lager gdański. To wygląda w ten sposób, jeśli tutaj tak pojawię. No albo może tak się pojawię. I teraz tak. Pardon, ale musiałem otworzyć to piwo dla, do nagrania mm, intra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc już piwo jest otwarte. Jeszcze nie wąchane, nie niuchane, więc tak to wygląda. Skład, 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 skład. Ciemny gdański lager to piwo dolnej fermentacji, mieszanka siedmiu słodów jęczmiennych, w tym aksamitna dawka słodu wędzonego. Nie wiem, czy dobrze, że czytam tą etykietę, bo za bardzo się napalam na wow, nie wiadomo co. E, nuty słodowo-drożdżowe, a im towarzyszy czekoladowo-palony finisz. Piwo ciemne, pasteryzowane i niefiltrowane. Data ważności trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja to piwo kupiłem bodajże w Lewiatanie. To nie jest sklep specjalistyczny. Dobra, piłem pilsna, pilsa jasnego z gdańskiego browaru, no i było takie dobre, ale nie w, niekoniecznie w stylu pilsa. Dobra. No taki kolor bardzo ziemisty, ciemny, ale pachnie pięknie, aksamitnie, czekoladowo. Jest wyczuwany aromat wędzony. Wow. No. Mm. Czekolada. Słodów palonych tak, tak sese, ale wędzone są. I jest taka bardzo piękna mm, sym-, symfonia tych wszystkich zapachów. No tu jest podobnie. Wygląda, że będzie dobrym piwem. No dobra, jakbym się uparł, jakbym przymknął oko, to bym powiedział, że czuję te słody palone, ale nie czuję, więc nie będę wam ściemniać. Dobra, próbujmy. Ale w smaku wyczuwany jest słód palony, taka delikatna kwaskowatość. Wyczuwa się oczywiście takie delikatne nuty wędzenia.
Jakbym miał taką delikatnie podwędzaną szynkę. Coś w ten sposób. Takie prosciutto, prosciutto, włoska, włoska taka mm, wędlina, troszeczkę podwędzana. Ale do tego jest bardzo dobra taka baza słodowa. Czy czekolada? Może taka troszkę rozwodniona czekolada, coś w stylu czekoladopodobnych produktów, ale faktycznie coś możemy znaleźć. Troszeczkę chlebowo, troszeczkę taki ciemny chlebek. Na szczęście na plus żadnych nut karmelowych. Mm. Wow. Duże wow. Powiem Wam tak, z ciemnych lagerów bardzo mi się przypomina z mazurskim ciemnym lagerem. Ten trochę miał, tamten miał trochę inny profil, ten jest troszkę inny, ale co nie zmienia faktu, to piwo jest bardzo, bardzo dobre. Tak jak poprzednim e, pilsem z browaru gdańskiego nie byłem w stu procentach zachwycony. Tu mogę powiedzieć, jestem w stu procentach zachwycony tym piwem. To jest piwne odkrycie października, niech tak będzie, października dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale mimo wszystko jest. Takie, ta etykieta też jest taka miła w dotyku. Można podotykać, jak się wypije piwo. Albo po kilku głębszych piwach to już w ogóle będzie przyjemność. Ale dla kogo to piwo bym polecił? Dla ludzi, którzy lubią takie piwa w stylu angielskich bitterów, takich trochę słodkich, nie słodkich, takich z bazą słodową. Dla ludzi, którzy nie lubią chmielonych e, piw i dla ludzi, którzy lubią ciemne piwa, które mają troszkę więcej ciała niż... No dobra, to ciało jest inne niż w dry stoutach kraftowych, ale jakieś jest. Zapach jest piękny. Smak jest ładny. No i dodam do tego, jest czysty. Czysty jak pupa niemowlaka. To znaczy nie ma tam żadnych e, owoców wyczuwanych, nie ma tam żadnych innych różnych e, wad w tym piwie, więc no pięknie. Robi robotę na zdrowie. Jak znajdziecie się w Gdańsku albo w jakimś tam Lewiatanie albo coś, to zdecydowanie to piwo polecam, wypijcie sobie, bo jest co pić. Pięknie. No i tyle. Trzymajcie się.